Hej, tu Caro, witaj na moim kanale. Dzisiaj zrobimy małego chomiczka na szydełku. Jest to wzór prosty, poradzą sobie z nim także osoby początkujące. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Będziemy potrzebować włóczkę, szydełko 4 mm, ponieważ użyłam pluszowej włóczki, igłę dziewiarską, wypełnienie, bezpieczne oczka, ja używam 10 mm, co najważniejsze znacznik oraz nożyczki. Zaczynamy od wykonania magicznego kółka, a w nim 6 półsłupków. Ja wykonuję półsłupki X. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I zaciskamy nasze magiczne kółko. W naszym ostatnim oczku umieszczamy znacznik. I teraz bierzemy się za rząd drugi. W nim należy wykonać w każdym oczku zwiększenie, aby otrzymać 12 półsłupków. Zatem 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7 i 8, 9 i 10 i w ostatnim oczku 11 i 12. Rząd trzeci. Teraz będziemy wykonywać jeden półsłupek w jednym oczku i zwiększenie w drugim oczku. Taką sekwencję powtórzymy 6 razy, aby otrzymać 18 półsłupków. 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3, 1, 2 i 3. I mamy 18 półsłupków. Rząd czwarty, jak i rząd piąty, szósty, siódmy i ósmy wykonujemy po 18 półsłupków, czyli w każdym oczku po jednym półsłupku. I tak przez 5 rzędów.
Teraz możemy zamontować nasze bezpieczne oczy. Umieścimy je pomiędzy rzędem drugim a trzecim. Tu jest pierwszy rząd, tu jest drugi, a tu trzeci, czyli pomiędzy drugim a trzecim. I to samo z drugiej strony. Pora na rząd dziewiąty. Tu będziemy wykonywać już zmniejszenia. Wpierw wykonujemy jeden półsłupek, a następnie zmniejszenie poprzez złapanie dwóch przednich pętelek i w ten sposób mamy jedno zmniejszenie. I tak powtarzamy do końca, czyli jeden półsłupek i jedno zmniejszenie. Półsłupek, zmniejszenie. Półsłupek, zmniejszenie. Kolejny półsłupek, kolejne zmniejszenie i już ostatnie półsłupek i zmniejszenie. I w tym momencie możemy zacząć naszą maskotkę wypełniać.
Teraz będziemy naszą robótkę zamykać. Przez to, że w ostatnim rzędzie mieliśmy 12 półsłupków, wykonamy teraz 6 zmniejszeń, aby całkowicie zamknąć naszą pracę. 1, 2, 3, 4, 5 i ostatnie 6. Możemy zostawić sobie dłuższy fragment włóczki, żeby igłą móc zaszyć naszą pracę. Przeciągamy włóczkę do końca. Wyciągamy znacznik, nawlekamy igłę i zaszywamy. Przez całe ciało przerabiam igłą po kilka razy, żeby mieć pewność, że nic się tutaj nie rozplącze, i kończę wszystko małym supełkiem. Ukrywam resztę włóczki w robótce, ucinam nożyczkami i możemy zabrać się za wykonywanie uszu oraz łapek. Żeby wykonać uszka, musimy wbić się szydełkiem tak plus minus jeden półsłupek nad naszymi bezpiecznymi oczami. Nawlekamy włóczkę, wykonujemy 3 półsłupki nawijane w jedno oczko. Nadmiar włóczki ucinamy. Ja dla pewności zawiążę sobie jeszcze chyba supełek, a pozostałość włóczki ukryję po prostu w robótce za pomocą igły bądź szydełka. Z drugim uszkiem wykonujemy to samo, czyli wbijamy się plus minus półsłupek nad naszym oczkiem, nawlekamy 3 półsłupki nawijane w to samo oczko Nadmiar włóczki ucinamy. Dla pewniaka możemy zaplątać sobie tutaj supełek. I resztę chowamy szydełkiem bądź igłą. Teraz możemy zabrać się za łapki. Teraz zabierzemy się za zrobienie nóżek. Wbijamy się tak mniej więcej 3 oczka pod naszymi bezpiecznymi oczami. Nawlekamy ponownie włóczkę i wykonujemy tylko 2 półsłupki nawijane w jedno i to samo oczko. I powtarzamy to czterokrotnie, aby otrzymać 4 łapki naszego chomika. I nasz chomiczek jest gotowy. Nie zapomnij zostawić polubienia i subskrypcji. Do zobaczenia!